Witamy bardzo serdecznie w programie samorządowym Biały Bór, gmina dwóch kultur. Moim i Państwa gościem jest burmistrz Paweł Mikołajewski, którego serdecznie witam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A zacznijmy od tematu piękności, gdyż Sępolno Wielkie będzie kandydowało o tytuł właśnie najpiękniejszej wsi.
Spośród 40 zgłoszonych wiosek, z tego co wiemy, znaleźliśmy się już w tej finałowej dziesiątce. To jest bardzo dobra informacja, bo to pokazuje, że w tej zachodniopomorskiej wsi, można powiedzieć w ogóle ogólnie dwie wioski są z powiatu szczecineckiego. Ja oczywiście jestem najbardziej dumny z tego, że Sępolno Wielkie jest wśród 10 najpiękniejszych wsi województwa zachodniopomorskiego. Konkurs jest bardzo ciekawy, bo tak naprawdę wieś to nie tylko infrastruktura, ale to też przede wszystkim ludzie i to wszystko, co oni tam czynią. Mnogość różnego rodzaju projektów, które są realizowane przez Koło Gospodyń Wiejskich, Ochotniczą Straż Pożarną, Radę Sołecką, również szkołę, która tam funkcjonuje. Właściwie chyba nie ma roku, gdzie Urząd Marszałkowski nie docenia jakichś inicjatyw Sępolna Wielkiego, więc już bycie w tej dziesiątce jest dla nas ogromnym wyróżnieniem. Oczywiście liczymy na wygraną. Nagrody są bardzo cenne, bardzo właściwe. Wierzę w to, że 16 września, bo wtedy będzie rozstrzygnięcie tego konkursu, dowiemy się, na którym jesteśmy miejscu. Dla nas, dla naszej gminy jest to ogromna duma.
I szkoda tylko, że nie udało się do tego czasu wykonać grantu sołeckiego, też notabene, który otrzymaliście od marszałka.
Tak, a to właśnie pokazuje, że siłą tej wsi i tego sołectwa jest właśnie mnogość realizacji własnych inicjatyw. Nie zdążyliśmy, ale komisja oczywiście o tym usłyszała, bo w tym roku laureatem grantów sołeckich były dwie wioski. Jedno to było Biały Dwór, drugie to właśnie Sępolno Wielkie. W Sępolnie Wielkim będą nad brzegiem stawu, który będzie rewitalizowany, będą przygotowane miejsca rekreacyjne i wypoczynkowe dla mieszkańców. Więc na pewno już sobie rezerwują leżaki i miejsca, gdzie będą wypoczywali w kolejnym roku. Natomiast Sępolno to nie tylko właśnie te granty sołeckie, ale to również nawet granty strażackie i tutaj strażacy też wychodzą z inicjatywą i jeszcze nie dość, że za moment z projektu strażackiego remiza w Sępolnie będzie miała nową elewację, to świetlica wiejska dzięki projektowi akurat tutaj społecznemu firmy Lafarge, ludzie Lafarge, to tam pracownicy tej firmy z tej miejscowości sami społecznie pomalują też świetlicę, więc to też pokazuje, jak wiele rzeczy można łączyć w jednej miejscowości.
Do grantów sołeckich wrócimy za moment. Pozostańmy jeszcze w tym jakże przyjemnym temacie piękności. Najpiękniejsza posesja, najpiękniejszy balkon to taki troszkę powrót do dawnej tradycji.
Tak, kiedyś w naszej gminie był organizowany konkurs na właśnie najładniejsze posesje, najładniejsze balkony, bo to w zależności od położenia, czy jesteśmy bezpośrednio w mieście, czy na terenach wiejskich. Ten konkurs w tym roku jest troszkę inny. To jest powrót do tej tradycji. Pula nagród jest ponad 2000 zł, więc na pewno jest o co walczyć. Chcieliśmy zobaczyć, jakie mamy najpiękniejsze posesje, jakie najpiękniejsze balkony, zrobić, żeby właściciele tych posesji zrobili zdjęcia, żeby ładnie można było się zaprezentować. I te wszystkie zgłoszenia stworzą pewnego rodzaju wystawę, która zostanie zaprezentowana podczas dożynek gminnych. Podczas tych dożynek również będzie to rozstrzygnięcie konkursu. Tutaj uzyskaliśmy bardzo ciekawego partnera i proszę sobie wyobrazić, że raptem w Białym Borze partnerem do najpiękniejszej posesji i najpiękniejszego balkonu jest ogromna koszalińska firma, jaką jest Mojsiuk, grupa Mojsiuk. Więc mamy ciekawego partnera i chcemy pokazać to, co mamy najładniejsze. To jest bardzo dobry powrót do takiej dobrej tradycji, bo tak naprawdę to jest to oddziaływanie powoduje, że jeżeli sąsiad ma coś ładniejszego, to ja też chciałbym posprzątać swoje i to jest świetny kierunek do tego, żeby pokazywać to, co mamy najpiękniejsze.
Wspomniał Pan o dożynkach gminnych, to jest zdaje się 16 września, ale pewnie też Biały Bór wybiera się na dożynki powiatowe.
Jeżeli chodzi o dożynki, to oczywiście serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców naszej gminy na dwie imprezy. Już w najbliższą sobotę, 9 września w Szczecinku będziemy uczestniczyli w dożynkach powiatowych. Nasza gmina będzie miała tam swoje jedno stoisko i serdecznie zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą, z ofertą naszych sołectw, z tym, co sami wyprodukowali, co będzie można zjeść, poczęstować się, więc na pewno atrakcji będzie co niemiara. A już tydzień później, w kolejną sobotę, 16 września o godzinie 14 w kościółku Świętego Michała Archanioła w Białym Borze rozpoczynamy tę tradycyjną część obrzędu najpierw kościelnego w podzięce za dary. Tutaj zaczynamy właśnie wszystko w Białym Borze i w Białym Borze przy Białoborskim Centrum Kultury i Rekreacji od godziny właśnie później już 15. Przyszykowane będzie bardzo wiele atrakcji od właśnie wspomnianego konkursu, rozstrzygnięcia konkursu na najładniejszą posesję i balkon, będzie wystawa samochodów, będą atrakcje dla najmłodszych, będzie bardzo wiele stoisk właśnie z tradycyjną żywnością, będzie Koncert zespołu takiego folk dyskotekowego, tak to chyba należy nazwać, ponieważ zespół Racisowa śpiewa stare wiejskie piosenki w wykonaniu takim dyskotekowym, więc zabawa po godzinie 20 też w jakiś sposób będzie. Miejmy nadzieję, że pogoda we wrześniu nam dopisze, a mnogość atrakcji właśnie tutaj przyciągnie bardzo wielu mieszkańców. Serdecznie w tym miejscu zapraszam oczywiście wszystkich rolników, wszystkich związanych z wsią, ale również wszystkich innych mieszkańców naszej gminy i okolicy.
To pozostańmy w tym jakże przyjemnym duchu piękności, bo piękneją poszczególne miejscowości w gminie, między innymi dzięki inwestycjom z Polskiego Ładu.
Polski Ład w tym roku daje nam bardzo dużo. Mamy podpisane wszystkie już umowy, właściwie ekipy budowlane z dnia na dzień wchodzą na kolejne place budowy. I tak w Białym Borze buduje się już punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Budowane są ulice Chopina, Moniuszki są przy ulicy Sądowej, więc tu są dwie takie infrastrukturalne inwestycje w Białym Borze. Już oddaliśmy plac budowy w miejscowości Przybrda, która uzyska nowe uliczki, właściwie pewnie od podstaw zbudowane. Również mamy podpisaną umowę na budowę drogi do miejscowości Białka. Tutaj inwestycja troszkę się wydłuży, ale na pewno do wiosny zostanie również skończona. Właściwie w każdym etapie realizacji to jest ponad 10 milionów złotych, które zostały zainwestowane i które zostaną wydane w najbliższych miesiącach, spowodują, że gmina bardzo mocno się zmieni od strony infrastrukturalnej.
Ale Polski Ład też ma inne oblicze. Mam tu na myśli Polski Ład przeznaczony dla samorządów poPGR-owskich i z tegoż programu między innymi ma być wyremontowane między innymi boisko w Drzonowie. Tam już dzieją się pierwsze prace.
Rozpoczęliśmy inwestycje w szkole w Drzonowie, ponieważ jest to szkoła, która do tej pory w ogóle nie miała infrastruktury sportowej. Dzieci właściwie były pozbawione szansy takiej równej rywalizacji z dzieciakami z Białego Boru. I myśląc o tym, że chcemy, żeby szkoła nie tylko się utrzymała, ale również w najbliższych latach przyciągnęła dodatkowych uczniów, trzeba było zadbać w pierwszym kroku oczywiście o kwestię infrastruktury tej sportowej. I w tym roku za pieniądze gminne i pieniądze, które udało się pozyskać z Urzędu Marszałkowskiego, przygotowujemy całe podłoże do boiska wielofunkcyjnego, na którym będzie można grać w piłkę ręczną, koszykową, siatkową, więc dzieci na WF-ie wreszcie będą miały swoje ciekawe miejsce ze sztucznej nawierzchni, bardzo fajny kompleks sportowy. To są ogromne pieniądze. My sobie czasami nie zdajemy sprawy, że nawet takie małe boisko to jest ponad 500 000 złotych. Jeżeli sumujemy wszystkie nasze wydatki, to tak naprawdę gdybyśmy wszystko chcieli sami w jednoczesnym czasie na terenie naszej gminy, to potrzebowalibyśmy naprawdę setek milionów złotych, a tego no nie mamy, nie dysponujemy tak ogromnymi pieniędzmi. Wobec czego Przygotowaliśmy specjalny wniosek, który został już złożony do właśnie edycji popegeerowskiego Polskiego Ładu, czyli inwestycji w miejscowościach popegeerowskich. Wniosek opiewa na kwotę dofinansowania 2 milionów złotych. Zakładam, że lada moment będzie rozstrzygnięcie. Bardzo mocno liczę na to, że otrzymamy wsparcie na to zadanie, ponieważ to zadanie będzie dla całego tego regionu naszej gminy niezwykle istotne. Szkoła otrzyma instalację fotowoltaiczną, pompę ciepła, która zastąpi starą kotłownię na pelet, czyli koszty ogrzewania i funkcjonowania szkoły zdecydowanie będą mniejsze, bo będą pochodziły z odnawialnych źródeł energii. Całe oświetlenie w szkole, czyli to jak w klasopracowniach mamy oświetlone tablice i wszystkie inne miejsca, ma być wymienione na oświetlenie LEDowe. I właśnie z tych pieniędzy chcielibyśmy skończyć to boisko, tak żeby w przyszłym roku wiosną szkoła była zupełnie innym obiektem niż do tej pory.
To skoro wywołaliśmy do tablicy temat szkoły, transport szkolny i tutaj też szykują się pewne zmiany.
Bardzo ważna informacja dla naszych mieszkańców. Przetarg na dowóz dzieci oczywiście został przygotowany i rozstrzygnięty jeszcze w sierpniu. Autobusy już we wrześniu jeżdżą. Mieszkańcy mają prawo korzystać z tych autobusów. Oczywiście wiadomo, że głównie on jest dostosowany do jeździ w godzinach, które są przystosowane do dowozu uczniów. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że jest i funkcjonuje pewnego rodzaju poczucie takiego wykluczenia komunikacyjnego, wobec czego to jest bardzo ważna informacja. Ten przetarg na dowóz dzieci został specjalnie przygotowany tylko na te miesiące jesienno-zimowe, od września do grudnia. I w tym czasie gmina przygotuje wniosek do wojewody zachodniopomorskiego, bo chcielibyśmy od stycznia przekształcić te wszystkie linie transportowe na linie transportu publicznego, co spowoduje jedną dodatkową zmianę. Nie tylko będzie można korzystać z autobusów w trakcie roku szkolnego, a doprowadzę do tego, żeby w okresach wolnych od szkoły przynajmniej jedna linia komunikacyjna funkcjonowała przez cały rok, czyli również w wakacje.
Bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców, ale też mamy dobrą wiadomość dla mieszkańców Grabowa. Wracamy teraz do sygnalizowanego wcześniej tematu grantów strażackich. Tam też przy remizie będzie się działo.
Tak, strażacy to jest bardzo aktywna część naszej społeczności i akurat jednostka OSP w Grabowie zaczęła się od kilkunastu, można powiedzieć, miesięcy dużo mocniej rozwijać. Ta inicjatywa w Grabowie jest dostrzegalna. W tym roku z grantu zostanie wybudowana specjalna wiata, która zabezpieczy opał właśnie na zimę do remizy, ponieważ no jednak samochody strażackie muszą stać w temperaturze powyżej tego zera, żeby woda w nim nie zamarzła i żeby on był gotowy do akcji. No i tutaj Nie tylko powstanie wiata, ale można powiedzieć, jesteśmy już o krok od uzyskania kolejnego wozu dla tej jednostki, ponieważ stara IFA, czyli enerdowski samochód, który ma ponad 50 parę lat, zostanie zastąpiony MAN-em, który ma lat kilkanaście, jest o dużo większej wartości, więc gmina tu już zrobiła krok. Teraz czekamy oczywiście na rozstrzygnięcie konkursu, w ramach którego Państwowa Straż Pożarna nabędzie nowe auto, a nam przekaże MAN-a, który funkcjonuje w tej chwili w Państwowej Straży.
To jeszcze pozostając w tym temacie, ostatni relikt PRL-u w Straży Pożarnej to chyba Star w Sępolnie, ale on też, jego dni też są policzone.
Również, <laughs> jeżeli tak można powiedzieć, dni stara są policzone, a to wynika z tego względu, że to z kolei jednostka białoborska jest w trakcie przetargu na zakup średniego wozu pożarniczego, który będzie sfinansowany w 85% ze środków pochodzących z Unii Europejskiej w ramach konkursu, który był organizowany wiele lat temu przez Urząd Marszałkowski, w ramach rezerw pieniężnych, które powstały w tym budżecie unijnym. Już jednostka jest w trakcie zakupu nowego wozu, a wóz marki Mercedes, średni uterenowiony samochód, który ma około 15 tysięcy kilometrów tylko przejechane, więc to jest bardzo świeży samochód, trafi do Sępolna. I można powiedzieć, że w tym momencie wszystkie cztery jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie naszej gminy będą dysponowały nowoczesnym, świetnym sprzętem pożarniczym.
Oby jednak samochody więcej stały niż musiały jeździć. Wszyscy sobie oczywiście tego życzymy. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję uprzejmie.
Moim i Państwa gościem był Paweł Mikołajewski, burmistrz Białego Boru. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.